Mateusz Majcher, najbardziej zasłużony członek. Płomienna zorza, mówiłaś, że się wypalasz, a przecież nie widziałem cię na żadnym wykładzie o ogniu. Wydobywasz z siebie żar i obwieszasz się nim do zdjęć. Od strony ludzi. Na długo już nie wystarczy. A ja opracowuję zakrzywiacz światła, tak bym mógł cię widzieć stale. A gdy tylko wychodzisz z kąpieli, nasyłam na ciebie deszcz spadających gwiazd. Błyszczą ci wtedy we włosach, jak zorza polarna. Zachwycone oczy przechodniów porywają cię do tańca.